Cześć Wam, witam Was na moim kanale i zapraszam Was na filmik z pięcioma sposobami na zwiększenie zasięgów na Waszych InstaStories. Dobrze wiem, że niskie zasięgi na InstaStories potrafią być dołujące. Na szczęście jest kilka sposobów na ich zwiększenie, a oto pierwszy z nich. Pozwól swoim InstaStories wygasnąć. Chodzi o to, aby wszystkie Twoje kafelki na InstaStories zniknęły. Oznacza to, że przez dwadzieścia cztery godziny nie możesz opublikować żadnego kafelka. A następnie wrzuć pierwszy kafelek z ankietą. Dobrze by było, aby to była ankieta z angażującym pytaniem, takim, na które Twoi odbiorcy chętnie odpowiedzą. W wielu przypadkach pytanie typu jak Wam minął dzień nie jest do końca dobre, nie jest angażujące, ponieważ powiela się na wielu profilach. Zdecydowanie lepiej jest wybrać pytanie, które będzie bardziej unikatowe i związane z Twoim profilem. Może to być na przykład pytanie o to, jaki post chcieliby dzisiaj zobaczyć. Może to być pytanie o to, jakie treści ich interesują. Może to być również pytanie w stylu co wolisz? Kawę czy herbatę. Chociaż akurat to konkretne jest też dość pospolite. Raczej bym oscylowała wokół pytań, które są związane z Twoją branżą lub niszą. Czyli na przykład jeżeli prowadzisz konto związane ze zwierzętami, to co wolisz, psy czy koty? Jest to świetny patent i naprawdę działa, ale pamiętajcie, aby nie wykorzystywać go zbyt często. Po pewnym czasie odbiorcy zauważą ten schemat i myślę, że mogą się po prostu znudzić albo nawet lekko sfrustrować. Więc jest to bardzo fajny patent i działa, ale wykorzystujmy go wtedy, kiedy nasze zasięgi rzeczywiście spadną i chcemy je odświeżyć. Ten patent działa genialnie, jeżeli na przykład macie premierę produktu. W takim wypadku polecam Wam nic nie publikować przez te dwadzieścia cztery godziny, a później opublikować pierwszy kafelek z informacją o premierze produktu razem z jakąś fajną ankietą. Wtedy gwarantuję Wam, że zasięgi InstaStories będą naprawdę fajne. Kolejny sposób to przeplatanie różnorodnego kontentu. Co mam przez to na myśli? Głównie formaty, czyli przeplataj wideo z grafikami, z ankietami, z pytaniami, z wszystkimi możliwymi formatami, które Instagram daje nam do dyspozycji. Ale to nie wszystko. Kombinuj, zmieniaj kadry, zaczynaj filmy z różnych stron. Pamiętaj, że żyjemy w czasach, gdy nasi odbiorcy bardzo szybko się nudzą. Oznacza to, że nasz content nie może być nudny, musi dostarczać ciągle nowych bodźców, musi być różnorodny. Dlatego jeżeli usiądziesz i postanowisz nagrać dwadzieścia klatek InstaStories w tym samym miejscu, nie zmieniając pozycji, to jestem pewna, że Twoje zasięgi spadną. Najlepsze, co możesz zrobić, to nagrać tę samą treść, ale w bardziej różnorodny sposób. Co to oznacza? Najpierw możesz nagrać pierwszy kafelek w formie wideo, kolejny kafelek możesz zrobić w formie zdjęcia, kolejny kafelek możesz nagrać w formie wideo, ale już w innym miejscu. Kolejny kafelek możesz nagrać z ręki, a następny stawiając telefon na statywie. Dzięki takiemu zabiegowi kadry będą się zmieniać. Raz będziesz bliżej, raz będziesz dalej, oko Twojego odbiorcy nie będzie takie znudzone. No i super sposobem jest tak zwane wyskakiwanie z lodówki. I mam tutaj na myśli dosłownie wyskakiwanie z lodówki. Możesz na przykład postawić swój telefon w lodówce i nagrać kadr w ten sposób. Możesz również postawić swój telefon na szafce, na blacie w trakcie gotowania. To również jest bardzo angażujące, gdy nagrywamy w czasie wykonywania jakiejś czynności.
Albo na przykład wsadzić telefon do pralki. Generalnie chodzi o to, aby dostarczyć odbiorcy jak najwięcej bodźców i sprawić, aby się nie znudził. To naprawdę sprawi, że Twoje zasięgi się zwiększą, a na pewno nie będą maleć. Kolejny sposób na zwiększenie zasięgów to zorganizowanie prostej zabawy. I prosta zabawa jest tutaj słowem klucz. Bardzo często na kontach merytorycznych pojawia się taki problem, że tych treści merytorycznych jest tak dużo, że brakuje nam tego oddechu. A takie proste zabawy, angażujące, rozrywkowe są naprawdę bardzo potrzebne. I nie ma w tym nic złego, jeżeli na koncie merytorycznym od czasu do czasu publikujesz coś, co jest luźne. Twoi odbiorcy na pewno się ucieszą, że dzieje się coś nowego, innego, ciekawego. Przykład takiej prostej zabawy to na przykład co wolisz, czyli wypisujesz kilka pytań, co wolisz, kawę czy herbatę, cukier biały czy brązowy i zostawiasz ankietę na każdym kafelku, aby Twoi odbiorcy mogli zdecydować, co wolą. Oczywiście fajnie, jeżeli tego typu zabawy dostosujesz pod tematykę swojego konta. Czyli na przykład jeżeli masz konto fryzjerskie, to możesz zorganizować zabawę w stylu co wolisz, proste czy kręcone włosy, blond czy brąz, cięcie na prosto czy cieniowanie i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli chciałbyś poznać więcej pomysłów na content, to mam coś dla Ciebie. Przygotowałam e-booka czterdzieści pomysłów na content, gdzie znajdziesz pomysły na treści z czterech różnych kategorii. Wiedza, inspiracja, rozrywka i sprzedaż. Bardzo Ci polecam tego e-booka. Znajdziesz tam pomysły nie tylko na treści, które angażują, ale również na takie, które budują relacje z Twoimi obserwatorami oraz na przykład sprzedają. Link do e-booka zostawiam oczywiście w opisie. Kolejny sposób na zwiększenie zasięgów na InstaStories to pozwól Twoim obserwatorom wykazać się kreatywnością. Czasem nasi obserwatorzy potrzebują pewnego rodzaju wyzwania i chcą się wykazać i jest dużo większa szansa, że zaangażują się w coś, co wymaga od nich odrobinę więcej pomyślenia niż po prostu klikanie w ankiety. I świetnym przykładem będzie zabawa, którą ja zorganizowałam ostatnio na swoim InstaStories. Było to opisz emotkami swój ulubiony serial lub film, a ja postaram się zgadnąć, co to jest. W zabawę zaangażowało się naprawdę mnóstwo osób i ja też świetnie się bawiłam, zgadując, co to takiego może być. A jest to dużo ciekawsze niż napisanie wpisz w okienko swój ulubiony film lub serial. W skrócie, jeżeli chcesz budować zaangażowanie, musisz też się zaangażować i też wykazać się pewnego rodzaju kreatywnością, czymś, czego nie ma na innych profilach. Kolejny sposób na zwiększenie zasięgów to zdradź swoim obserwatorom coś, czego nie wiedzą, a następnie zrób sesję Q and A. Oczywiście nie mam na myśli tutaj sekretów, chyba że chcesz, to możesz jakiś zdradzić i wokół tego zbudować narrację, nie ma problemu, ale raczej chodziło mi o coś, czego nie widzimy tak na co dzień. Przykładowo, jeżeli jesteś przedsiębiorcą i coś tworzysz, to bardzo często widzimy tylko efekt. Nie widzimy całego tego procesu, bo albo wydaje nam się, że jest on nieinteresujący i często nie jest, albo po prostu nie chcemy zdradzać jakichś swoich patentów. I to jest zrozumiałe. Niemniej nie musisz nagrywać wszystkiego. I nawet pokazanie tego, jak siedzisz przy laptopie i na przykład piszesz posta na bloga, bo często to jest ten nudny element pracy, może zaowocować zaangażowaniem. Bo co innego mówienie o tym, że coś robimy, a co innego pokazanie, że coś robimy. I nawet taka praca w internecie może być czymś ciekawym, jeżeli zdradzimy jakiś rąbek tajemnicy, Chociaż odrobinę. I jeżeli macie jakieś swoje patenty na stworzenie czegoś, bo na przykład tworzycie rękodzieło, to oczywiście nie musicie pokazywać całego procesu, jeżeli jest to w jakimś stopniu sekret, ale możecie pokazać urywek i już to zainteresuje obserwatorów. Więc ogromnie zachęcam do wypróbowania tego sposobu, bo często okazuje się, że nasi odbiorcy są o wiele bardziej ciekawi tego, co my robimy, niż nam się wydaje. I pamiętaj, że z sesją Q and A jest tak, że pytanie rodzi pytanie. Jeżeli Twoi odbiorcy zauważą, że inni odbiorcy pytają, to też zaczną pytać i mieć swoje pytania, swoje wątpliwości. Więc koniecznie wypróbuj ten sposób i daj mi znać, czy się udało. Jeżeli interesują Cię tematy związane z zwiększaniem zasięgów na Instagramie, to koniecznie sprawdź mój filmik o hashtagach. Podlinkowałam go dla Ciebie na końcu tego filmu. A ja dziękuję Ci bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Pa, pa!